Dzień dobry. 17 lipca tego roku Lil Masti na swoim Instagramie poinformowała, że Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieście w wyroku karnym uznał mnie za winnego znieważenia Anieli i że zostałem w związku z tym skazany za rzekomo popełnione przestępstwo. Aniela jednak nie dodała wtedy, że ten wyrok nie był prawomocny. A przy okazji nie wspomniała też o bardzo wielu szczegółach z uzasadnienia wyroku, które moim zdaniem były istotne i które to musiałem samodzielnie przedstawić Wam 2 dni później w prawie 40-minutowym materiale, gdzie obszernie opowiedziałem o tym, o co byłem oskarżony, co dokładnie stwierdził sąd i jak swój wyrok uzasadnił. Przy okazji w tamtym filmie bardzo dobitnie wyraziłem, że się z tym wyrokiem absolutnie nie zgadzam i według mnie jest on absurdalny. Czy ja się z tą decyzją sądu zgadzam? Oczywiście, że nie. Przypomnę bowiem, że według sądu pierwszej instancji jedyną przyczyną uznania mnie za winnego była zbyt mocna miniaturka materiału, który merytorycznie został oceniony jako zrealizowany bardzo dobrze i po dziennikarsku. Czy naprawdę, mając na względzie te wszystkie rzeczy, graficzne zobrazowanie tego podejścia w formie takiej miniatury jest ok i nic się nie stało, a ta druga to przekroczenie granic i osobę, która dopuściła do jej publikacji, powinniśmy uznać za przestępcę? To sugeruje wyrok. Wyrok, który mnie dziwi. Jakie były następstwa tego wyroku, to wszyscy dobrze wiemy. Niestety różne portale relacjonujące tego typu głośne sprawy w tamtym czasie bardzo chętnie poinformowały o tym, że Gimper został skazany, że ma wyrok i że jest przestępcą. Ale żeby uzupełnić po mojej publikacji, że tak w sumie to jednak nie i że wyrok nie jest prawomocny, a tak w ogóle to sąd stwierdził trochę inne rzeczy niż można by wnioskować z treści oświadczenia Lil Masti, no to do takich sprostowań jakoś się nikomu za bardzo nie spieszyło, a szkoda. Natomiast przechodząc do sedna, no to jak już mówiłem, z wyrokiem się oczywiście nie zgadzałem i w związku z tym złożyłem swoją apelację, prosząc w niej o uniewinnienie i bardzo szczegółowo tę prośbę sądowi argumentując. No i uwaga, 22 października tego roku Sąd Okręgowy w Warszawie, 10 Wydział Karny Odwoławczy, na skutek apelacji od wyroku orzekł, że zaskarżony wyrok zmienia w ten sposób, że Tomasza Działowego uniewinnia. A zatem jednak niewinny. I co ważne, to niewinny w wyroku, który jest już prawomocny. I w tym momencie jedynie formalnością jest to, że czekam na jego uzasadnienie. Osobiście uważam, że jest to bardzo ważny wyrok, nie tylko dlatego, że to jest sprawa istotna dla mnie personalnie, ale też dlatego, że według mnie ten wyrok oznacza bezpośrednio to, że dobrej jakości dziennikarska robota na YouTubie po prostu ma prawo bytu, nawet jeżeli wywołuje emocje i nawet jeżeli nie każdemu się podoba. Ten wyrok oznacza też dla mnie to, że nawet jak jakiś influencer nie jest zadowolony z tego, że kanał Komentarii coś nagłaśnia, to jeżeli twórca robi to rzetelnie, to nie jest tak, że można sobie pójść do sądu i komuś zakleić usta. Dlatego To ważne. I generalnie szkoda, że trzeba było to udowadniać w sądzie, bo przypomnę, że ja do tego mojego materiału o sharentingu Lil Masti od początku zapraszałem, żeby się wypowiedziała, dała statement, nagrała coś do kamerki, jeżeli znalazłaby chwilę. Wysyłałem wiadomość, podbijałem temat, bo mi generalnie od początku zależało na tym, żeby stworzyć materiał, który będzie takim kotłem, w którym będą mogli wypowiedzieć się różni twórcy. Byli ci, co pokazywali dzieci, ci, co ich nie pokazują, ci, co pokazywali troszkę, ci, co pokazują dużo i różne osoby przedstawiały bardzo różne argumenty, a mam wrażenie, że ci, którzy zdecydowali się wystąpić, prezentując swoją perspektywę, wyszli na tym naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o odbijanie pozwów, tudzież prywatnych aktów oskarżenia, to na razie mam 100% win ratio. 3 na 3 zostały odbite i wolałbym tej statystyki nie windować dalej w górę, no ale jak będzie trzeba, to postaram się ją utrzymać. Mamy co mamy. Mnie wyrok oczywiście bardzo cieszy i to jest bardzo dobry moment, żeby podziękować też Wam, bo bardzo dużo wsparcia w komentarzach, w wiadomościach, w różnych innych miejscach od Was dostawałem, także dziękuję. A teraz dobrze byłoby odpowiedzieć na pytanie, co dalej? Pomiędzy mną a Lil Masti właśnie ruszyła sprawa cywilna. Tutaj natomiast chciałbym Was poinformować o dość ciekawej rzeczy, która się wydarzyła. Bardzo istotne są daty i timing tego wszystkiego, bo uważam, że mocno to wpływa na to, jak należy te wydarzenia zinterpretować. Uwaga, skupcie się. Jakiś czas temu informowałem Was na Zgrzycie, że celowo opóźniam opublikowanie informacji o wyroku o kilka tygodni, bo wydarzyło się coś ciekawego, o czym powiem w swoim czasie. No dużo osób myślę, że czekało, jaki będzie rezultat i nie powiem. <laughs> Mam ku temu bardzo ważny powód, żeby o tym nie poinformować. Doszło do pewnego niespodziewanego wydarzenia w międzyczasie, które sprawia, że informacje o tym, jaki jest wyrok, muszę odłożyć w czasie. Poczekajcie cierpliwie, bo będę miał ciekawą informację do przekazania.
Tak, i wtedy się wszystko połączy i zrozumiecie, o co chodzi.
I wtedy się wszystko połączy i powiem też, jakby dowiecie się tego. I tak się składa, że ten czas jest teraz. Na początku tego filmu poinformowałem, że wyrok w sprawie karnej został wydany 22 października. I jest to prawda. Ale pierwotnie nie miał on być wydany tego dnia, tylko tydzień wcześniej, 14 października we wtorek. I było to o tyle istotne przesunięcie, że 2 dni później, czyli 16 października, miał się odbyć pierwszy termin właśnie w sprawie cywilnej, dotyczącej, przypomnę, tych samych materiałów. I moje zdanie jest takie, że dzięki temu, że tego wyroku w sprawie karnej nie poznaliśmy przed startem cywilnej, tylko jakiś tydzień później, to pojawiła się przestrzeń na to, żeby wydarzyło się coś dość niezwykłego. Bowiem w tym dniu, 16 października, jeszcze nie wiedząc, kto tak naprawdę wygra w sprawie karnej, po raz pierwszy od 2 lat od opublikowania mojego filmu na temat sharentingu miałem okazję z Lil Masti porozmawiać. Trochę więcej niż na sali sądowej.
I puentą tej naszej rozmowy była taka konkluzja, że ej, może to dobrze byłoby przestać się szarpać ze sobą w sądzie i o tych naszych różnicach zdań porozmawiać tak, jak powinni to robić youtuberzy, influencerzy, twórcy. To znaczy przed kamerą na YouTubie. Siąść naprzeciwko siebie, twarzą w twarz i skonfrontować wszystko, co mamy sobie do powiedzenia, omawiając każde ze spornych zagadnień, co do których tak się żarliwie ze sobą nie zgadzamy. I opowiadam o tym, bo mi się generalnie ten pomysł nawet podoba. Zresztą, tak jak mówiłem wcześniej, ja generalnie od początku chciałem, żeby Lil Masti się wypowiedziała w moim materiale i żeby przedstawiła mi swoją perspektywę. No i w tej całej sytuacji to nie ja zdecydowałem się skierować sprawę do sądu. W związku z tym, gdy usłyszałem z drugiej strony pomysł na zrealizowanie tego rodzaju rozmowy, jak możecie się domyślić, dość sprawnie wyraziłem swoje zainteresowanie. A dość celowo przedstawiłem tutaj konkretne daty, kiedy co się wydarzyło, bo uważam, że gdyby taka propozycja ze strony Anieli padła w moim kierunku już po tym, jak wiedziała, że w drugiej instancji zostanę uniewinniony, no to ja bym ją odebrał na pewno dużo inaczej i mniej bym się tam doszukiwał szczerych intencji. A biorąc pod uwagę, że mi to zaproponowała tydzień przed, to jeśli chodzi o moje subiektywne wrażenie, to mi się wydaje, że Aniela chyba też już ma dość tego całego konfliktu i myślę, że po prostu by chciała normalnie pogadać i zrobić jakiś film, gdzie sobie to wszystko skonfrontujemy i przestaniemy łazić po sądach i nadupcać w siebie filmami i instastorkami, bo raz a dobrze sobie wszystko wyjaśnimy. No i jeżeli się porozumiemy w tej sprawie i taki wspólny materiał będziemy chcieli opublikować, to na pewno dam Wam znać i uważam, że byłoby to dość ciekawe. Bedoes kiedyś powiedział do Young Multiego i Oliwki Brazil, że dajcie spokój, nie ma sensu, żeby dwoje utalentowanych artystów się kłóciło. No to może podobny, niespodziewany w gruncie rzeczy finał czeka nas w tej sprawie. To się jeszcze okaże. Jeżeli chcecie nie przegapić potencjalnie takiej informacji, zasubskrybujcie sobie kanał. Pozostaje do uregulowania jeszcze jedna kwestia, natomiast czekam na odpowiedź od YouTube'a, by zostały przywrócone dla Was materiały dotyczące sharentingu, no bo ten mój film dokumentalny to przez ostatni rok naprzemiennie pojawia się i znika. Jakiś czas temu informowałem, że wrócił, parę tygodni temu znowu zniknął, pomimo że aktualnie nie ma żadnej decyzji sądu o tym, by ten film miał być usunięty albo niedostępny dla ludzi. A z racji, że zostałem uniewinniony ze wszystkich zarzutów, to złożyłem już do platformy stosowne dokumenty i mam nadzieję, że szybciutko wideo zatytułowane Kto krzywdzi dzieci influencerów wróci na światło dzienne. A skoro mówimy o wyciąganiu rzeczy na światło dzienne, no to słuchajcie, sądowa potyczka z Lil Masti, jak się okazało, nie była dla mnie sądem ostatecznym, natomiast w przestrzeni publicznej istnieją osoby, które takowego sądu by sobie dla mnie życzyły. I w gruncie rzeczy ja to czasami mam tak, że marzenia lubię spełniać. Także korzystając z chwili waszej uwagi, bardzo miło mi poinformować, że 10 stycznia w katowickim Spodku rzeczywiście odbędzie się sąd ostateczny <laughs> na mojej skromnej osobie. Taki bowiem podtytuł nosi wydarzenie, które tak naprawdę będzie roastem Gimpera. Jak już wiecie, mam doświadczenie w byciu oskarżanym, dotychczas przypominam, 100% ratio, w byciu też uniewinnianym, ale czy tak samo będzie 10 stycznia, to się okaże, bo na sprawę mają przybyć potężni świadkowie, którzy pewnie sporo będą mieli na mój temat do powiedzenia i pewnie nie będą to <laughs> szczególnie miłe rzeczy. Mateusz Socha, Wojtek Gola, Daniel Midas, Kacper Błoński, Łatwogang, Kasix, Adam Van Bendler, Łukasz Kowalski i Kuba W. Czy taka ekipa podoła próbie udowodnienia mi winy i zroastowania mnie jak psa?
Kurwa, nie sądzę.
Ale zobaczymy. Jak wy też chcecie to zobaczyć, a myślę, że warto chcieć, to spieszcie się kupować bilety, bo myślę, że szybko się skończą. Na moją ostatnią trasę koncertową 10,5 tysiąca biletów około poszło w 3 dni. Tutaj katowicki Spodek ma tych miejsc około 8 tysięcy, czyli mniej, a samo wydarzenie zapowiada się mocarnie, więc radzę się spieszyć. Link oczywiście w opisie. I to tyle na dziś. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.